Darko, zapraszam.
Witam, dzień dobry. Witam wszystkich biegaczy, witam trenerów, rodziców, a przede wszystkim dzieciaków. Bardzo dużo dzieciaków. Bardzo nam miło, żeście ten sobotni ranek przyszli tutaj. Zobaczycie, będzie fajna zabawa. Krakowski Krosik dwa tysiące dwadzieścia trzy. Pierwszy raz organizujemy takie zawody i mamy głęboką nadzieję, że wpisze to się w krakowskie bieganie. Inna jakość, inne bieganie.
Mała, czyli dwie takie.
W parku, po miękkim, po błocie, po górkach. Ostre zakręty. To jest to, czego potrzebujecie do dobrej zabawy. Zapraszamy wszystkich dzieciaków. Za chwilę pierwszy start, ale chcemy zrobić taką małą rozgrzewkę. Najmłodsza kategoria. Pięknie to wygląda. Super, dzieciaki. Park Lotników, Tauron Arena i organizatorzy A Z S A W F Kraków, Akademia Wychowania Fizycznego w Krakowie, Tauron Arena, Województwo Małopolskie, Krakodle, Sportival. dwa tysiące czternaście i młodsi, dziewczynki dwa tysiące czternaście i młodsi na linii startu. Poczekajcie, będziemy startować profesjonalnie, ja was nauczę. Stajemy dwa metry do tyłu. Stajemy do tyłu, tam macie napisane, proszę się cofnąć. Będzie hasło na miejsca, wtedy podchodzicie do linii startu, ale nie nad-, nadeptujecie na nią. Noga musi być przed. Zabieracie na chwilę i będzie strzał z pistoletu. Prosimy wszystkich o odejście. Chwileczkę, czekamy, tak. Rodziców proszę o odejście, to jest scena dla dzieci, dla zawodników. Prosimy na w lewo, w prawo, tu zostają sami zawodnicy, nawet dla zdjęć. To ma wyglądać profesjonalnie. Dzieci sobie dadzą radę, uwierzcie. Uczcie ich samodzielności. Wszyscy rodzice proszę lewo, prawo. Super to wygląda. Tak, skaczemy jeszcze, super. Tak, proponuję ściągnąć szapki. Będą wam przeszkadzać. Naprawdę, w czasie biegu będzie wam gorąco. Ale będzie ściganko. Biegacie jedną małą pętlę, czyli tu i tu już jest finisz. Tam finiszujecie, gdzie ta żółta brama. Wszyscy wszystko wiedzą? Jeszcze raz cofamy się. Zapraszamy startera. Grzegorz Sudoł, trzykrotny olimpijczyk, będzie waszym starterem. Na miejsca!
Brawo!
Teraz na starcie.
Brawo, brawo, Zuzia! Super!
Ekstra!
Pięknie, pięknie!
Super młoda! I patrzcie, jaka walka, no do końca! Walczyć! Patrzcie, ze zaciągniętym butem, genialny! I następne, wszyscy tam. Biegaj, biegaj młoda jeszcze! Zachęcam o docenienie. Super! Patrzcie, jak finiszuje, o to chodzi! Ups. Super! Popatrz jeszcze, popatrz jeszcze! Ale fajnie! Poczekajcie, jeszcze są zawodnicy na trasie. Poszli! I to się zdarza! Biegaj, biegaj, nic się nie stało, tak jest! Super, jeszcze masz szansę, nie poddawaj się! O to chodzi. Super młody, dajcie mu tutaj.
Brawo!
I finish! Numer dwa, finish, tak jest! I walka o trzecie miejsce. Walcz jeszcze, ale finish! O, chłopaki pokazali. Biegamy, biegamy do końca. Dobrze.
Brawo.
Słuchajcie, każdy uczestnik zasłużył na brawa, także tutaj potrzebne są im na końcu. Super młody, dawaj.
Numer, miejsce trzecie, Maria Osiecka, Kraków Athletics Team. Miejsce drugie, Michalina Nowak, W K S Wawel Kraków. I miejsce pierwsze, Zuzanna Sudoł, Kraków Athletics Team. Zapraszamy w okolice, zapraszamy w okolice zielonego namiotu. Tu widzicie, jest podium. Od razu dekorujemy. Pierwsza na miejsca, wtedy podchodzimy do linii tej niebiesko-białej, ale nie nadeptujemy. Nadepnięcie.